Dzwoni do mnie trąba bomba, mówi dawaj nutę. Mówię trąba bomba, dobra, tylko skończę kupę. Mam roboty, bo na jutro miałem robić zupę, ale zupy nie zrobiłem, bo w sumie nie umiem. Yy, ale umiem robić schab, umiem robić tak, no to zrobię też ten rap. Miałem osiem lat, nie bałem się żab. Ty masz osiem lat, to oglądasz mnie już brat.
No cześć, hej, witajcie. W dzisiejszym odcinku będzie szybka wbita perełkami. Jest ze mną kapitan.
Cześć, cześć. To jest Gildia NEMO, jakbyście nie wiedzieli.
E, e, idziemy. I, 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 idziemy, chodźcie.
Kordów wam niestety nie możemy pokazać, żeby... Żeby...
Nasze fragi, kurwa.
I schodzimy. Chłop zszedł niżej, czy mi się wydaje?
No ja zeszłem na dół, ale znalazłem coś.
Ale chłop.
Nie, nie ma nikogo.
A nie, chłop dalej tam siedzi.
Patrz, znalazłem wejście. Czekaj, znalazłem wejście.
O kurde. <laughs> Dawaj, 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 wchodzimy.
Dobra. Au, coś mnie bi. Kurwa. Czekaj, odsunę ci się.
Bez kitu.
Chodź.
Mam wejście. No nie, zbugowałem. O, dobra, żyje. Patrz, on tam jest. Awczy sobie chyba. Albo...
Czekaj. Kurwa, puste skrzynki tu ma. Ale przy cholerce ile żelaza jest. Patrz to, chodź tu.
Bez kitu, wiesz to. Albo wyrzuć im.
Szkoda, że to nie złoto.
Albo wyrzuć.
No, ja wezmę trochę, a resztę wyjebię, nie?
No. Dobra.
Diamenty im wyjebiemy? Nie, diamenty biorę pod pachę.
Diamenty po pachę. Dobra, ja się, ja próbuję wcykać do niego.
Daj mi trochę perełek.
Jestem wyżej już. Jestem nad nim delikatnie.
Gdzie wcykałeś? Tutaj, nie?
Jestem troszkę nad nim. Jesteś już prawie. Czekaj.
Kurwa, nie mam złota na depozyt. Fuck. O, jestem. Ej, dorzucisz mi?
Czekaj.
Dorzuć mi złoto na depozyt.
Czekaj, gdzie on jest? On jest delikatnie nade mną. Kopię, chłop. Kopię.
Nie zabijaj go jeszcze.
Zabiłem.
No ej! Chuju.
Miał kilo piątkę ze statrakiem.
Daj mi tą piątkę.
O, główka była. No nie, nie zapałem główki. Dawaj, próbujemy.
Witajcie po raz kolejny. Nagrywamy to hmm, praktycznie trzy godziny po bicie perełkami, ale jednak. E, skończyliśmy bitę. Oswoiliśmy sobie Steve'a. Zabrałeś coś tam poza odcinkiem, czy nie?
Ja nic, ale znaczy nie nagrałem tego, bo wyłączył mi się nagrywa, wyłączyło mi się nagrywanie z dźwiękiem i niestety nie mogę tego stawić. Chłop po prostu chłop oswoił się, yy, oprowadził nas dosłownie jakby po swojej gildii jeszcze.
<laughs> Daj mu darmowy base tour gildii.
No i więc nie wiem, zostawcie suba, lajka, dzwona, yy, nie wiem, miły komentarz.
Tak.
Zapraszamy na rekru, my otwieramy po craftcore z powrotem. Dziś do...
Jak będzie dziesięć łapek, to robimy konkurs na perły ufundowany przez tego, tego, o, od tego pana.
Nie wiem, zrobimy na dziesięć, pięćdziesiąt koksów, pięćdziesiąt pereł, pięćdziesiąt refili konkurs.
Kurwa, boczu jebany.
Stylu. To styl ma nas, uuu, gibaj, gibaj się, synu. To siedmiu twój crush, mamy cele, mamy pasję, niekoniecznie zawsze rację. Mamy cele i marzenia, wszystko jest tu do zrobienia.